Cześć, tu Marta. Jest trochę przed północą i właśnie wróciłam z trzysetki. Jest 28 listopada. W amplitudzie temperatury pomiędzy -1 a 1. Jeszcze mam strasznie złochaną twarz i bardzo napuchniętą, ale to minie. Jak byłam ubrana na tej jeździe? A więc mamy trzy pary rękawiczek i to są krótkie z Pedaleda, takie cienkie z Polarku i takie z Gore, które są grube z membraną. Miałam oczywiście uprząż odblaskową. Mamy tutaj kamizelkę z I'm Cycling od kurtki, znaczy to od tego bolerka. Ona jest taka trochę grubsza i sprawdza się właśnie teraz. Mamy dalej Pedaleda z Polartekiem Alpha i w zasadzie to jest tyle, co mam tutaj na sobie na górze. Mamy Cycology, to jest bluzka termiczna i dwa kominy, to jest komin Zinoni z moją grafiką i również I'm Cycling Merino, spodnie z I'm Cycling, nakładki na buty z I'm Cycling, Pedaleda, skarpetki i czapka z Pedaleda, która bardzo dobrze chroni uszy. Oczywiście okulary Fendal, które są od kategorii 0 do 3, więc po ciemku, a ciemno jest praktycznie przez cały dzień. Też wspaniale w nich widać. I to byłoby na tyle. Dzięki wielkie.